Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu blisko 35 milionów złotych trafi do mazowieckich szpitali. Rekord frekwencyjny w budżecie obywatelskim Mazowsza. Kolejne inwestycje drogowe, które poprawią bezpieczeństwo mieszkańców województwa. Blisko 35 milionów złotych trafi do mazowieckich szpitali. O przyznaniu dodatkowych środków radni województwa zdecydowali podczas ostatniej sesji.
Do kilkunastu mazowieckich szpitali trafią dodatkowe pieniądze, o czym jednogłośnie zdecydowali radni podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Placówki wykorzystają środki na modernizację, zakup niezbędnego sprzętu oraz aparatury medycznej.
To będą różne zadania, albo zakup niezbędnej aparatury medycznej, albo modernizacja niektórych oddziałów. Czasami chodzi też o doposażenie. My ciągle inwestujemy w nasze szpitale, w ich modernizację, w ich unowocześnianie, no bo one służą całej naszej mazowieckiej wspólnocie.
Dodatkowe wsparcie otrzymają szpitale w Ostrołęce, Płocku, Siedlcach, Radomiu, Pruszkowie i Warszawie.
Potrzeb w zakresie zdrowia w mazowieckich szpitalach w kontekście tego, że rozwijamy zdrowie na Mazowszu, jest oczywiście znacznie większe, ale będziemy także podejmować kolejne decyzje w tym zakresie, tak żeby racjonalnie, ale do przodu rozwijać służbę zdrowia w mazowieckich szpitalach.
Z puli środków skorzysta Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu, który otrzyma ponad 1 000 000 złotych. Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup specjalistycznego sprzętu chirurgicznego.
Kwota, która została przyznana, jest dla nas bardzo ważna, ponieważ ona jest niezbędna do dobrego wyposażenia, uzupełnienia tego wyposażenia na oddziale chirurgii. Także będzie lepsze wyposażenie, lepsza obsługa pacjentów i bezpieczni pacjenci będą, jak będziemy mieć odpowiednie urządzenia, odpowiedni sprzęt.
Pieniądze, które trafią do mazowieckich placówek, zostaną przeznaczone m.in. na wyposażenie Zakładu Medycyny Nuklearnej w Siedlcach, prace budowlane wraz z wyposażeniem na oddziale kardiologii interwencyjnej w Ostrołęce czy sprzęt rehabilitacyjny dla mieszkańców ośrodka w Dąbku.
Rekord frekwencyjny w budżecie obywatelskim Mazowsza. W tegorocznej edycji głosowało aż o 5,5 tysiąca osób więcej niż rok temu. Do realizacji wybrano 85 projektów. Na ten cel z budżetu województwa trafi 30 milionów złotych.
W piątej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza mieszkańcy regionu oddali ponad 113 tysięcy głosów. Wśród nich najwięcej było tych z regionu radomskiego, ponad 12 tysięcy. Radom zdobył środki na realizację 8 projektów, w tym m.in. na modernizację parkingu dla pacjentów przy Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym.
W ramach tej inwestycji przewidziano między innymi nową konstrukcję nawierzchni parkingu, wzmocnienie tego podłoża oraz odnowienie oznakowania miejsc parkingowych dla osób z niepełnosprawnościami.
W puli ogólnowojewódzkiej najwięcej głosów zdobył projekt Zakup nowoczesnego sprzętu dla Szpitala Dziecięcego w Dziekanowie Leśnym.
Sprzęt ten będzie służył mieszkańcom Mazowsza, dzieciom, które wymagają rehabilitacji.
Największą popularnością spośród projektów podregionalnych cieszyły się plenerowe spotkania biesiadne z regionu płockiego.
Projekt będzie realizowany w Europejskim Centrum Artystycznym im. Fryderyka Chopina w Sannikach i będą to dwa duże, wspaniałe wydarzenia na pięknej przestrzeni.
Pierwsze z nich to festyn z okazji Dnia Dziecka, a drugie biesiada z muzyką na żywo i tańcami. W regionie ciechanowskim samorząd województwa pomoże zrealizować 11 inwestycji za blisko 3 miliony złotych. Wśród nich projekt Ciechanowska Akademia Sportu i Zdrowia.
Zamierzamy realizować zajęcia dla mieszkańców z podregionu ciechanowskiego w różnych sekcjach sportowych, a mamy ich 8.
To m.in. taniec, strzelectwo, sztuki walki czy koszykówka. Trzecie miejsce z puli ogólnowojewódzkiej zajął projekt Zagraj z kostką również z regionu ciechanowskiego.
Święty Stanisław Kostka to jest pewien magnes. Chcemy to oczywiście wykorzystać dla działań takich promocyjnych, produktu turystycznego i atrakcji turystycznych związanych z regionem.
Tegoroczna edycja budżetu obywatelskiego Mazowsza była jak dotąd tą najbardziej udaną.
Mieszkańcy województwa zgłaszają te projekty, natomiast my robimy wszystko, żeby tak je wyrzeźbić, żeby one mogły wpisywać się w zadania realizowane przez Zarząd Województwa Mazowieckiego.
Listę projektów, które zwyciężyły wraz z ich opisem można znaleźć na stronie bom.mazovia.pl.
Samorząd województwa przeznaczy kolejne środki na remont dróg. Umowy na realizację 4 inwestycji zostały już podpisane.
Podpisano kolejne umowy na inwestycje drogowe w powiatach grójeckim, radomskim, pruszkowskim i płockim. W tym roku samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył rekordową kwotę na remonty i modernizację dróg w regionie.
To jest kwota ponad 1 400 000 000 złotych. Jest to bardzo duża kwota przeznaczona na poprawę bezpieczeństwa na drogach wojewódzkich.
Droga wojewódzka nr 730 w gminie Warka zostanie rozbudowana. Modernizacja obejmie ponad 3 Kilometrowy odcinek trasy, a prace mają zakończyć się jeszcze w tym roku.
Strategiczny odcinek, poprawa bezpieczeństwa, komfortu, jakości życia mieszkańców i dla nas samorządowców też taki mocny kopniak w kierunku możliwości rozbudowy infrastruktury.
Na ten cel samorząd województwa mazowieckiego przeznaczy ponad 15 milionów złotych.
Ważny odcinek, on będzie przebudowany już w takiej kategorii też z chodnikami, z kanalizacją deszczową.
Równie ważną inwestycją będzie zaprojektowanie koncepcji nowego przebiegu drogi wojewódzkiej nr 740, która połączy miasto z węzłem Radom Zachód na trasie S7.
Wielokrotnie próbowaliśmy ten temat rozwiązać, nie udało się uzyskać decyzji środowiskowej. Wcześniej podpisanie tej umowy na kwotę 1 800 000 daje szansę na uzyskanie decyzji środowiskowej, więc ten proces potrwa około 2 lat.
Dobra wiadomość także dla mieszkańców gminy Brudzeń Duży, gdzie wkrótce ruszy remont drogi wewnętrznej w Turzy Małej. Ponad kilometrowy odcinek wymagał remontu już od przynajmniej kilku lat.
Ta droga to nasze serce. Jest nam tak potrzebna i konieczna jak powietrze do oddychania. Nie ma dla nas ważniejszej sprawy niż ta. I bardzo się cieszymy, że wreszcie nasz koszmar się skończył.
Umowa na realizację inwestycji została już podpisana, a droga ma być gotowa jeszcze w tym roku.
Udało mi się przekonać najpierw zarząd województwa, a później sejmik. No i tutaj blisko 1 200 000, dokładnie 1 150 000 przeznaczyliśmy na wyremontowanie tej drogi. No, na zasadzie po prostu czystej uczciwości, <clears throat> na zasadzie pomocniczości.
Wkrótce rozpocznie się również remont 3-kilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej nr 719 w powiecie pruszkowskim.
Ta droga jest głównym ciągiem komunikacyjnym z Warszawy do Pruszkowa. Ten odcinek jest największym natężeniu ruchu do Pruszkowa, ponieważ gro mieszkańców Pruszkowa tą drogą dojeżdża do pracy i z pracy.
Koszt inwestycji to blisko 11 milionów złotych. Realizacja zadania ma potrwać 4 miesiące.
Inspirujemy do poznawania regionu. Powstały 3 nowe przewodniki po Mazowszu, a w nich propozycje odkrywania urokliwych zakątków województwa mazowieckiego.
Województwo mazowieckie oferuje wiele możliwości spędzania wolnego czasu. Atrakcji nie zabraknie zarówno dla miłośników historii, osób potrzebujących wyciszenia i relaksu, jak i miłośników sportu.
Mamy naprawdę fantastyczną ofertę turystyczną. Myślę, że warto odpoczywać na Mazowszu, warto znać też swoją tutaj i kulturę, i tradycję.
Mazowsze urzeka przede wszystkim swoim bogactwem, zarówno naturalnym, przyrodniczym, jak i historycznym, kulturowym.
Pod każdym względem, bo Mazowsze składa się przecież z różnych tak naprawdę subregionów, nazwijmy to historycznych, innych. Mazowsze zawsze było regionem centralnym, gdzie przenikały się wszystkie kultury, tradycje, gdzie wpływały różnego rodzaju smaki.
W zwiedzaniu Mazowsza pomogą nowe przewodniki. Autorką Z rodziną przez Mazowsze jest Magdalena Budkiewicz-Suchecka.
Tysiące inspiracji na spędzanie czasu z dziećmi na Mazowszu, w wakacje i nie tylko. Opisy bardzo wielu ciekawych miejsc, zachęcające do ich poznania, pokazujące najbardziej ciekawe, najatrakcyjniejsze miejsca, elementy.
Pomysły na zwiedzanie regionu znajdziemy również w przewodnikach 25 mikrowypraw po Mazowszu i Mazowsze nad wodą.
Wybraliśmy 25 takich kierunków na jakieś wyprawy, które można. Jedne są na pół dnia, jedne są na dzień, jedne są na 2 dni. Oczywiście każdy według własnych upodobań może to też sobie zrobić tak, jak będzie chciał. No może na szybko, może też, prawda, znacznie wolniej, dłużej, będąc w poszczególnych punktach, bo każda mikrowyprawa składa się z jakichś miejsc konkretnych już. Mazowsze nad wodą, no to jest opisanie rzek, tych najważniejszych, co po kolei nad daną rzeką możemy zobaczyć, płynąc czy kajakiem, czy jakimś jachtem, czy jakimkolwiek innym środkiem wodnej lokomocji.
Przewodniki są dostępne w wybranych punktach informacji turystycznych i w siedzibie Departamentu Kultury, Promocji i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego.
Innowacyjność, przedsiębiorczość i rozwój gospodarczy to zdecydowanie najmocniejsze strony województwa mazowieckiego. Mazowsze właśnie zostało liderem Barometru Innowacyjności 2024.
Barometr Innowacyjności Pomorza to kompleksowa analiza poziomu innowacyjności polskich województw. W najnowszym raporcie opracowanym przez Instytut Badań nad Gospodarką Rynkową województwo mazowieckie zajęło pierwsze miejsce.
To jest bardzo dla nas dobra wiadomość. Rzeczywiście pod względem atrakcyjności inwestycyjnej, pod względem innowacyjności, transferu technologii, atrakcyjności rozwoju gospodarczego. Jednym słowem, Mazowsze rozwija się dobrze.
O wygranej Mazowsza w zestawieniu zdecydowały m.in. działalność badawczo-rozwojowa przedsiębiorstw i w szkolnictwie wyższym, otoczenie społeczno-kulturowe, poziom rozwoju gospodarczego, a także innowacyjność przedsiębiorstw.
Na pewno jest to konsekwencja tego faktu, że mamy największy potencjał naukowo-badawczy. Prawie 35% polskiego potencjału naukowo-badawczego jest właśnie na Mazowszu, że wydajemy na sferę badawczo-rozwojową najwięcej pieniędzy, że nasze przedsiębiorstwa wydają pieniądze na właśnie badania i rozwój i że mamy bardzo dobrą atmosferę <clears throat> wsparcia dla małych i średnich przedsiębiorstw.
W przygotowanej analizie wykorzystano dane ilościowe z lat 2021-2023 pochodzące głównie z Banku Danych Lokalnych Głównego Urzędu Statystycznego i Europejskiego Urzędu Statystycznego Eurostatu.
I to wszystko w dzisiejszym programie. Na najbliższy Mazopiknik zapraszamy Państwa 3 sierpnia do Siedlec, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.